Hej! W tym filmiku wyjaśnię, jak wykonać podstawowe ćwiczenie na zaktywowanie mięśnia poprzecznego brzucha. Opanowanie techniki danego ćwiczenia to podstawa, która pozwoli na prawidłowe wykonywanie złożonych ćwiczeń. W pierwszej kolejności podwiń miednicę, a plecy dociśnij do podłogi. Swoimi palcami poszukaj poprzecznego przy talerzu biodrowym. Następnie kaszlnij, utrzymując napięcie i jednocześnie oddychając. Pamiętaj, aby nie wstrzymywać oddechu. Utrzymując napięcie w mięśniu poprzecznym, przejdź do przesuwania nogi po podłodze. Staraj się nie puszczać napięcia. Zrób sobie kilka powtórzeń na jedną nogę, a później zrób to samo z drugą nogą. Również zrób kilka powtórzeń. Ok, czas na następny etap. Unieś nogi w górę, trzymając kąt prosty. Jedną nogę opuszczasz do podłogi, dotykając piętą podłogi. Utrzymuj napięcie w poprzecznym brzucha. Powtórz to samo na drugą nogę. Jeśli nie udało Ci się utrzymać napięcia, zatrzymaj się i powtórz pierwszy etap, czyli podwiń miednicę i dociśnij plecy do podłogi.